Hej, witajcie, z tej strony Noxy i dzisiaj sprawdzamy, czy da się zrobić postać z Demacii tak, żeby była fajna. I tą postacią będzie Jarvan. Robimy Jarvana w Asasyna. Tak naprawdę myślę, że to będzie fajne. Tak, Electrocute, Sudden Impact, Eyeball Collection. Generalnie idziemy wszystko, co daje damage. Coup de Grace, Presence of... Dużo też kładę nacisku na to, żeby jak najczęściej mieć R-ki. R tego, R Jarvana bardzo dobrze skaluje się z AD. Wydaje mi się, że to jest 150% bonusowego AD. Także w buildzie prawdopodobnie będziemy mieli takie rzeczy jak Tiamata, chciałbym zrobić. Potem Duskblade'a. Może pójdziemy w Lethality? Lethality? Pakiet ten cały Lethality może być dobry. I gramy na Xeratha. Także może to być ciężka linia. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na początku filmu jeszcze chciałem poruszyć z wami jeden temat. Pomyślałem, że dobrze byłoby zrobić harmonogram filmów. I na razie mam na to taki plan. We wtorki mamy Team YouTube. Do tego chciałbym zrobić w niedzielę i w czwartki Noxiańską Akademię. Dwa razy w tygodniu A do Z. Raz jakiegoś troll builda i raz
Stand with me, brothers and sisters.
jedną grę ze streama bym wrzucał jakąś, żeby sobie troszeczkę ułatwić, bo mam problemy ostatnio z czasem. I co? I to nie byłby harmonogram, do którego bardzo sztywno bym się trzymał, ale taki ogólny plan, do czego bym dążył. Nie wiem, możecie powiedzieć, jak wam brzmi ten plan. Chyba chcę Q wziąć, tak. Szkoda, że nie zgarnąłem tego miniona. Na początku może być trochę ciężko. O, kolejny minion na lowku.
Dares defy my will.
Nie wiem, dlaczego nie obija mnie koleżka. Może robi... O dobra, już myślałem. Wygraj bez Q challenge z Xerathem. Ciekawe, co wziął na drugie.
Find me greater foe.
Wow, wlazłem w to. Nie wiem, czy... Okej. I uruchamiamy Electrocuta. Naprawdę bardzo duży damage ma Jarvan. Fuck, jak ja tego dodżuję? Okej.
Demacia.
O.
And forever.
Mogę go zabić. Q, autoatak. Q flash autoatak ignite. Czy ja spudłowałem? Spudłowałem E. On był martwy.
We shall rest when we are dead.
Szkoda, to była taka fajna, skalkulowana agresja. Ładnie był damage wyliczony. Akurat by wystarczyło, ale spudłowałem tym E.
Upsi. Dobra, no ale gościu i tak jest w ciężkiej sytuacji.
Today is a good day to die.
Delikatnie mówiąc. Haha! <laughs> Zatrzymałem Murikola. Patrzcie, jak on traci. Masę teraz traci farmy. Tak naprawdę nie musi się wracać, bo widać na topie Lee Sina.
The faithful.
Okej. Ja się recalluję. Stać mnie na dwa longswordy. Także całkiem dobry początek. Zwłaszcza, że gram na tego, na Xeratha, który mocno połkuje.
My father, the king.
Okej. To co robimy dalej? Może dalej włączymy wam muzykę. Zawsze wyłączam muzykę, bo na streamie lecą w tle loading screeny z Lola, żeby było, żeby wiecie, praw autorskich żadnych nie łamać.
Stand with me, brothers and sisters.
I zapomniałem teraz. Jest, mamy expa za kanona. Spróbowałbym się w niego wbić, tylko on ma teraz już stuna, ale to chyba nic. Zaczekamy, aż będzie rzucał autoatak na jakiegoś miniona. Nie, Q rzuca. Ale to zrobiłem pięknie. Czy mi się wydaje, czy moje W uruchomiło tego Electrocuta? To trochę dziwne. Czekajcie, ale to jest...
Who dares defy my...
Czy to się liczy jako trafiona umiejętność? Spróbujemy Xeratha zapędzić do Lee Sina, ale to się nie bardzo uda. No fala się puszuje teraz. Także Lee Sin, nie wiem, co tutaj robisz, kolego.
Find me greater foes.
Uuu. Mam asystę i tak. Haha, mam fraga. <laughs> Frag na autoatak. Asystę miałem, bo rzuciłem E i dostał Lee Sin buffa. I mam jako pierwszy szósty level, a Xerath jest, pamiętajcie,
Now and forever.
bez tego. Xerath był bez bariery. Także znowu tutaj skalkulowana agresja. Cały czas patrzyłem na ten pasek expa, nie? Chociaż myślałem, szczerze mówiąc, że jeden więcej minion będzie potrzebny.
Rest when we are dead.
I może tym razem uda mi się zgarnąć jakiegoś turret plate'a. Dużo im bije, także podejrzewam, że tak. I jako że idzie nam całkiem nieźle,
Today is a good day to die.
to chyba nie będę robił Tiamata. Co robisz, kolego? Wesoły. Dobra, no nie zabijesz mnie nawet jak trafisz. Wow. Okej. Widzę kogoś łapy już chyba lekki tilt, skoro tak rzuca spele. No ja miałem 270 zdrowia. Nie ma szans, żeby jego Q robiło nawet blisko tej liczby.
Protect the faithful.
Najwięcej ile, no nie wiem, może by mi jakieś 180 walnął ten Xerath. On ma na trzecim poziomie ma Q. W sumie nie wiem, ile ono wtedy dokładnie robi. Uuu, Lee Sin Counter dżungla. Powiem wam, że Hecarim jest teraz tak bardzo w plecy. Jest w tragicznej sytuacji.
For my father.
Nie wiem, co robi nasz kolega. Jest tutaj.
Stand with me, brothers and sisters.
Chce mi oddać blue, wow. Może zgankuję bota? Przydałoby się pozgarniać więcej stacków Ultimate Huntera.
No quarter for the wicked.
Ciekawe, że mi oddał to blue. Może dlatego, że staty mam dobre. Rzuciłbym QE na niego, żeby go trochę obić. Ale już
Dare defy my will.
trzyma się. O! Jest, mamy. Zaraz znowu będę się przymierzał do tego, żeby go zabić. Teraz już jest w moim zasięgu, nawet jak ma barierę. Jeśli się tego nie spodziewa, to da mi podejść. Nawet udało mi się zachować Erkę. Wiecie co? A co gdybym od razu pobiegł na bota? Tak się zastanawiam. Ach, recallują się. Okej, ale i tak myślę, że <laughs> możemy zrobić coś ciekawego. Obawiam się, że ta gra będzie krótka, jak tak dalej pójdzie. Okej, tego mogę tutaj jeszcze rzucić Q. I teraz czekamy. Idzie do nas Hecarim. Ale i tak powinno mi się udać.
The masses now
Mam Erkę.
Wow. Dobra, dawaj jest! Kurde, zabrakło tego damage'a.
We shall rest when we are dead.
Okej. Ja się tutaj zrecalluję. Trochę tracę farmę na midzie. No bo to było super agresywne. Heal! <laughs> Nie. Dobra. S healnął, tylko nie mnie. Wydaje mi się, że jego heal poszedł na karmę. Pozabijają.
Ally has been slain.
Huh. No dobra. Prawie mnie stać na tego, no Duskblade'a. Tak niedużo brakuje.
Today is a good day to die.
Ale w takim razie pójdę jak najwięcej longswordów. Jak najwięcej AD. I potrzebuję 700, tak, tak. Prawdopodobnie zone-shotuję Xeratha, jak się pojawi na linii. Ostatnio używał bariery, jak go próbowałem dive'ować. Znaczy no, jak go dive'owaliśmy.
Protect the
To używał bariery. Także teraz mogę go zabić nawet pod jego wieżą normalnie. Ale piękne, nie?
for my father.
Jak zgarnia się na jedno Q miniony. Chciałbym, żeby coś najpierw spalił, wiecie? O, jest. <laughs> Dobra, nie popisałem się. Może obu zabiję? Albo żadnego. Nie no. Misnąłem EQ. Misnąłem EQ. Zasłużyłem na tą śmierć. Lepiej już jakbym nic nie rzucał, to bym teraz obu zabił. Miałbym EQ na... Hecarim jeszcze nie miał erki. Obu bym podrzucił. I same małe bym zabił pewnie Xeratha. Ciekawe. Trochę obracają nawet tą gierkę.
Sisters.
Powiem wam w ogóle, jakie są moje przemyślenia na temat Yuumi. Tak bardzo nie podoba mi się ta postać. Naprawdę, to jest kwintesencja chyba tego, czego ja nie lubię w grach, że można... <laughs> Znaczy, no to, że na przykład są klipy, jak ktoś faktycznie przyczepia się do innej postaci i awczy, to jest zniesmaczające.
No quarter for the wicked.
<laughs> Wiadomo, że to jest robione trochę dla beki, ale no nie wiem, ta postać gra na zupełnie innych zasadach w ligę niż wszystko inne i ja za tym niekoniecznie przepadam.
Who dares defy my will?
Heal, tak?
Ally has been slain.
Nie wiem, jak działa ten healek do końca.
Jak to będzie działało? Ja znowu ginę? Kurwa! Nie! Znaczy? Kurwa! Ej. Znowu RK. Znowu RK za późno kliknąłem. Ale dwa razy głupio zginąłem. Nie, no to tylko wiecie, żeby budować napięcie. Ale no nie chciałem siedzieć na tym midzie, bo tam nudno. Zacząłem roamować i zacząłem ginąć. O co chodzi w ogóle? Muszę więcej siedzieć na midzie. Zabijać tego Xeratha. A nie. Zachciało się roamów.
Find me great.
Ciekaw jestem, skąd wiedzieli w ogóle, że ja tam jestem. O nie, oblałem się wodą. No, mój kolega nawet nadrabia, widzę różnicę CS-ów, nie?
Will soon fall.
Oddajmy blue, nie zasługuję. Zginąłem dwa razy. Nie mają tutaj żadnej wizji.
Rest when we are dead.
O, jest Xerath. Tutaj też nie ma wizji. O, jest jednak. Wow, naprawdę to mnie zdążyło.
Rampage. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Naprawdę to mnie zdążyło zesnerować. Yuumi, tak, zabił Yuumi, okej. Huh. To co, ja mogę pusznąć wieżę.
Today is a good
I brakuje mi staków tylko na jednej osobie, na tej Akali. W ogóle <laughs> tak, nawet nie wiedziałem, co się dzieje na topie. Przez całą grę ani razu tam nie spojrzałem.
protect the faithful.
Okej, i mamy wieżyczkę.
Your team has destroyed.
Nie pamiętam, czy tego warda zniszczyliśmy. Chyba nie. Nie, tutaj jest wizja. Jeżeli odpowiednio się zakręcę. Tutaj nie mają. I tutaj może będzie szedł Xerath. Albo kto inny. Hello. S kogoś zabił? Nie. Postawili warda teraz.
Uuu. Uuu.
You have slain an enemy.
Dobra.
Shut down.
Ale mam Akali zabitą.
An enemy has been slain.
Za to sprawiam, że moje staty coraz gorzej wyglądają. Strasznie głupie rzeczy robię. Tutaj przeceniłem na przykład swój damage. Myślałem, że to Akali zjem od razu. Pewnie by tak było, gdyby nie to, że zginąłem te 3 razy i nie zbierałem więcej golda. Kolejny przedmiot Youmuu. Youmuu albo Edge of Night? Nie, Youmuu będzie lepsze, bo jeszcze szukam cooldown reduction jak najwięcej. Popatrzcie, już minutę cooldownu na ulcie z Presence of Mind dostałem. Dużo. Na 16 minut? Można by to na procenty przeliczyć, ale mi się nie chce. Biorąc pod uwagę, że no, nie miałem na początku szóstego levela. Ha, tak, pewnie. Dobra, o, zginął. Dlaczego ten Electrocute zadziałał? Ja tego nie rozumiem. Złapiemy ją? O, dawaj, dawaj. Dawaj, jest! O! Nie, dobra, nie mam kwadry, a to nic. Chyba Lis nie chciał mi oddać.
Your team has destroyed.
O. Dobra, chcemy puszować jak najszybciej. Także nawet tutaj zostanę. O, fuck. Spanikowałem. Nie wiem, czy oni dostają buffa teraz. Hecarim ma erkę, także uważamy. Ale <laughs> mogę udawać, że jestem buffem. Znaczy jestem w sumie buffem. Wrzucam to i wiecie, więcej attack speeda od razu. Mają sojusznicy, okej. Okay. Do zgarnięcia Red buff? Prawdopodobnie.
Now and forever.
Your team has destroyed.
Próbowała mi to zabrać. Czy robimy coś YOLO?
Rest when we are dead.
Jest ta Kai'Sa do zgarnięcia. To jest trochę YOLO. Okej, tutaj mnie nie zobaczy.
To była R-ka i dwa autoataki. Lol, serio. Wow, nice. <laughs> Ej, czekajcie, bo ta Riven ma 2, 1, 3. Okej, nie jest tak źle. Myślałem, że może mieć jeszcze mniejszy udział we fragach. Bo w sumie nic na topie się nie działo. I żeby więcej nie ginąć, kupimy Guardiana.
Today is a good day to die.
I już nie będzie więcej śmierci. Te statystyki będą wyglądały dobrze pod koniec gry. Teraz wyglądają dobrze i tak będą. Wyglądałyby lepiej, jakbym miał jedną śmierć, ale nie będą wyglądały gorzej niż wyglądają teraz. To obiecuję wam. Moja niewyborcza obietnica.
Protect the faithful.
Dobrze, że jestem poza zasięgiem wieży. Uuu. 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 Nie widziałem go. Znaczy nie pomyślałem, że zginie Jarvan. Pomyślałem o tym, że chcę zamykać Yuumi. A w ogóle mi nie przyszło do głowy, że zabijam swojego przyjaciela. Czy ona jest do zrobienia? Nie mogę... Wow, okej. <laughs> Okej. Czy to było... Czy to w ogóle Q zadało damage? Nie, no musiało zadać. A to jakoś tak dziwnie zrobiło, z opóźnieniem. Ona wygląda na taką, co się chce spróbować, wiecie?
Brothers,
O, mam Yuumi.
Destroyed a turret.
Więc pewnie zabiję tego Jarvana. Nie no, tutaj mogę mieć trzy osoby. Skampimy się. Akali może tutaj wyjść.
no quarter for the wicked.
O, mamy ją. O co tutaj <laughs> chodziło? Czekajcie. O! EQR, EQR. Zastanawiałem się, czy to W uruchomi. O, czy to W uruchomi Electrocuta, ale nie wiem, czy nie był na cooldownie. Jeszcze po zabijaniu Yuumi. Trochę rozjechaliśmy tą grę. No i co? I teraz nie dogonię.
<laughs> Mamerkę. Na Kajsę. No tak, na Kajsę. <laughs> O nie, patrzcie na to. Ona jest taka biedna. Nie. A moja obietnica wyborcza. Riven. Znaczy nie wyborcza obietnica. Riven mogła puszować. Ja też mogłem puszować. No dobra. I niestety youtuber oszukuje swoich widzów. Nie dotrzymałem słowa. Gdzie jest moje przejście między scenami? Czekajcie. O, jest. Działa. League of Legends. Pokaż mi, co masz. Jak damage dealt wygląda? Okej, całkiem spoko. Mam nadzieję, że ta gierka wam się podobała. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli będziemy się trzymali harmonogramu, to czekajcie, co jutro będzie? Jutro wrzucę A do Z, a w niedzielę wrzucę... Albo jutro nie, jutro będzie gierka ze streama, w niedzielę będzie Noxiańska Akademia, a w poniedziałek będzie A do Z. Tak planuję na razie zrobić. Tak zrobię w tym tygodniu. I czekam na wasze opinie, co wy o tym myślicie. A jak chcecie, to dzisiaj streamuję wcześniej, więc możliwe, że zacząłem streama nawet o 14, tak jak to oglądacie, bo taka konieczność, bo gramy z tym YouTube później turniej. Możecie wpaść, link do streama jest w opisie. Trzymajcie się ciepło. Peace.